Dzień już minął. To, co się wydarzyło, dobre i trudne, jest już za tobą. Nie musisz już niczego analizować, naprawiać ani przyspieszać. Teraz jest czas tylko dla ciebie. Pozwól sobie zostawić to, co było. Zostaw za sobą myśli, obowiązki, rozmowy, oczekiwania. Na początek upewnij się, że leżysz wygodnie. Znajdź najbardziej komfortową pozycję, w której Twoje ciało będzie mogło się w pełni zrelaksować. Często zdarza się, że wszystko wokół Ciebie cichnie, ale Twój umysł pozostaje rozbudzony, prawda? Myśli gonią jedna za drugą, nie pozwalając Ci zasnąć. Dziś poznamy proste techniki relaksacji i medytacji, które pomogą Ci powstrzymać tę gonitwę myśli i spokojnie odpocząć. Rozpocznijmy od oddychania. Zacznij powoli wdychać powietrze przez nos i tak samo powoli je wypuszczać. Pozwól, aby z każdym wdechem i wydechem Twoje ciało rozluźniało się coraz bardziej. Poczuj, jak płuca wypełniają się powietrzem, a mięśnie stają się rozluźnione. Z każdym oddechem Twoje ciało staje się cięższe i zanurza się w łóżko. Zwróć uwagę na temperaturę powietrza. Z każdym wdechem poczuj chłodne powietrze wchodzące do Twojego ciała, a następnie ciepłe powietrze, gdy je opuszcza. Wyobraź sobie, że powietrze rozchodzi się po całym Twoim ciele, rozluźniając każdą jego część. Całe napięcie ulatuje z każdym wydechem. To normalne, że w trakcie medytacji pojawiają się myśli. Pozwól im płynąć. Obserwuj je, ale nie zagłębiaj się w żadną z nich. Po prostu pozwól im odejść. Skup się wyłącznie na wdechu i wydechu. Wdech i wydech.
Teraz zastosujemy technikę, która polega na napinaniu i rozluźnianiu kolejnych grup mięśni. Po prostu podążaj za moimi instrukcjami, zwracając uwagę na odczucia w Twoim ciele, bez oceniania ich. Zaciśnij mocno pięść swojej dominującej ręki. Trzymaj tak przez 5 sekund. A teraz rozluźnij. Poczuj to rozchodzące się ciepło, to przyjemne odprężenie. Zwróć uwagę na różnicę między napięciem a relaksem. Powtórz to jeszcze raz. Zaciśnij pięść i rozluźnij. Teraz przenieś uwagę na drugą dłoń i powtórz to samo. Zaciśnij i rozluźnij. Ponownie zaciśnij i rozluźnij. Teraz skup się na swoim ramieniu tej samej ręki. Napnij je, dociskając do łóżka. Przytrzymaj przez kilka sekund i rozluźnij. Poczuj, jak napięcie odchodzi. Powtórz to jeszcze raz. Napnij i rozluźnij. Przenieś uwagę na drugą rękę i wykonaj to samo ćwiczenie. Napnij i rozluźnij. Ponownie napnij i rozluźnij. Rozluźnij mięśnie wokół oczu. Zaciśnij powieki, a następnie je rozluźnij. Poczuj, jak napięcie odchodzi. Teraz skup się na szczęce. Zaciśnij mocno zęby, a następnie rozluźnij, pozwalając żuchwie delikatnie opaść. Powtórz to. Zaciśnij i rozluźnij. Napnij mięśnie pleców, ściągając łopatki i lekko unosząc ramiona. Przytrzymaj i rozluźnij. Poczuj, jak twoje plecy rozluźniają się i zapadają w materac. Powtórz to jeszcze raz. Napnij i rozluźnij. Świadomie napnij mięśnie brzucha. Przytrzymaj to napięcie, a teraz rozluźnij. Poczuj rozchodzące się ciepło. Powtórz to jeszcze raz, głęboko oddychając i czując, jak brzuch unosi się i opada z każdym oddechem. Napnij i rozluźnij.
Przejdźmy do nóg. Napnij mięśnie uda dominującej nogi. Przytrzymaj przez 5 sekund, a następnie rozluźnij. Powtórz to. Napnij i rozluźnij. Przenieś uwagę na drugie udo i powtórz ćwiczenie. Napnij i rozluźnij. Teraz skup się na łydkach. Wyciągnij palce stóp mocno wzdłuż ciała, napinając łydkę. I rozluźnij. Powtórz. Napnij i rozluźnij. Zrób to samo z drugą łydką. Napnij i rozluźnij. Na koniec przykurcz palce stopy dominującej. Przytrzymaj i rozluźnij. Powtórz. Przykurcz i rozluźnij.
Zrób to samo z palcami drugiej stopy. Przykurcz i rozluźnij. Czy wcześniej zwracałeś uwagę na napięcia w stopach? Czy czujesz, że teraz są bardziej rozluźnione? Teraz skup się na całym swoim ciele. Czy czujesz się bardziej odprężony? Czy któraś część ciała jest jeszcze spięta? Jeśli tak, po prostu pozwól temu napięciu odejść. Weź jeden powolny wdech przez nos, a następnie bardzo powoli wypuść powietrze ustami. Poczuj, jak każda komórka Twojego ciała jest odprężona i zrelaksowana. Mam nadzieję, że ta medytacja pomogła Wam rozluźnić się i uspokoić. Pamiętajcie, że techniki relaksacyjne i medytacja to praktyka. Im częściej po nie sięgacie, tym lepiej kontrolujecie swój organizm i umysł. Jeśli dzisiaj nie czujesz wyraźnej zmiany, nie martw się. Wróć do tego nagrania, kiedy tylko poczujesz taką potrzebę.